Małe, duże, zgrabne, niezgrabne, męskie, damskie, zadbane, spracowane, brudne, czyste. Dłonie twoje, dłonie moje. Dlaczego zasługi za dobrze zrobiony projekt przypisuje się z reguły głowie? Świetny pomysł, dobrze wymyślone. Gratulujemy sobie tych pomysłów, szybkiego myślenia, rzadziej szybkiej pracy rąk. Nie mówi się o ilości metrów, może nawet kilometrów, które zrobiliśmy ołówkiem po kartce. A co z ilością kliknięć lewego i prawego przycisku myszy? Co z ilością wyciętego linoleum? Jakbyśmy zapominali, że ten brud pod paznokciami z zeschniętej farby i ubrudzona zewnętrzna część ręki przez pocieranie o zamazaną ołówkiem kartkę jest kwintesencją naszej pracy. Próbujemy jak najszybciej oczyścić dłonie. Myjemy je raz, drugi, trzeci. Farba nie schodzi, więc używamy mocniejszych detergentów. I znowu próbujemy raz, drugi, trzeci. Może używamy gąbki? Traktujemy dłonie jak narzędzie, jak pędzel, na którym zaschła farba, więc trzeba go porządnie umyć. A to ręce wykonują pomysły naszej głowy. Rysują, malują, wycinają, scrollują, tworzą. Czasem nawet coś, co zaskakuje głowę. Dzięki temu uzyskujemy wyjątkowość. Role się odwracają i to ręce przewodzą. Pobudzają głowę do dalszego myślenia, eksplorowania. Zapominamy o nich w codzienności. Znikają gdzieś w natłoku obowiązków i stają się zwykłym narzędziem. Nie zachwycamy się tym, jak świetnie klikają w klawiaturę albo jak prosto trzymają ołówek. Nie zwracamy uwagi na to, co się z nimi dzieje. Notorycznie się zacinamy, kaleczymy, wystawiamy je na różne próby. A może dajmy głowie pomyśleć inaczej?